Dzień dobry, moi kochani mali naukowcy. Jak ten czas szybko leci. Przed chwilą był nowy rok, a już mamy marzec. Długo myślałam nad tym, co Wam pokazać, co Wam zaproponować, co możemy zrobić razem. E, dlatego pomyślałam sobie, że luty i marzec to taki czas, w którym zaczynamy troszeczkę myśleć o naszym ogrodzie. E, dlatego serdecznie Was zapraszam do naszego wiosennego projektu, w którym zrobimy taką mini szklarenkę dla naszego domowego ogródka. Dlatego serdecznie zapraszam do obejrzenia tego filmu. Do czego tak naprawdę będziemy potrzebować? E, otóż potrzebna będzie plastikowa butelka z nakrętką. E, ja mam akurat tutaj taką e, nakrętkę z tym plastikowym dzióbkiem, e, ale myślę, że jak będzie zwykła nakrętka, to również nie będzie problemu. E, ta butelka ma pojemność około siedemset pięćdziesiąt mililitrów, tak mi się wydaje. Zdjęłam etykietę, żeby nie było reklamy. Roślinki do wzrostu potrzebują odpowiedniego podłoża, e, dlatego ja przygotowałam sobie ziemię. Czymś musimy oczywiście zwilżyć tą naszą glebę, dlatego ja przygotowałam sobie około dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Przydatna będzie również łyżeczka. E, tą łyżeczką będziemy po prostu przesypywać ziemię do naszej szklarenki. Z racji tego, że jesteśmy w laboratorium, e, przygotowałam również, e, pipetkę, zakraplacz, e, którym będę po prostu zwilżać naszą ziemię. Jeżeli nie macie takiej pipetki, oczywiście nic się nie stało. No i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli nasionka. E, ja mam tutaj nasionka takich kwiatków, które się nazywają lobelia. E, lobelia jest to kwiatek jednoroczny. E, kwitnie od czerwca do jesieni, także naprawdę bardzo długo. E, ten kwiatek bardzo lubi nasłonecznienie, dlatego będzie trzeba ustawić go w dość słonecznym miejscu. W tym projekcie możecie użyć nasionek różnych roślinek. To nie muszą być akurat te kwiatki. E, pamiętajcie tylko, że kwiatki, podobnie tak jak ludzie, lubią różne rzeczy. E, jedne kwiatki lubią być sadzone w lutym, inne na przykład w kwietniu. E, jedne kwiatki lubią słońce, drugie już troszeczkę mniej. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy zapoznali się wcześniej z charakterystyką danej roślinki i odpowiednio przygotowali jej warunki wzrostu. To zacznijmy przygotowania do naszego wiosennego projektu.
W pierwszej kolejności musimy przygotować naszą szklarnię. Tą szklarnię zrobimy z butelki. Ważna rzecz, poproście o pomoc osobę dorosłą, ponieważ musimy przeciąć na pół tą butelkę. Teraz do tego następnego etapu polecam wziąć tacę. Możecie również rozłożyć gazety papierowe. No, ja mam tacę, dlatego tą tacę po prostu wezmę. Kładziemy dół tej naszej szklarenki na tacy. Jak już mówiłam na początku, oczywiście dobrze o tym wiecie, że każda roślinka potrzebuje podłoża. E, dlatego my teraz przesypiemy sobie troszkę tej ziemi właśnie do naszego dna tej butelki. To teraz nadszedł czas, żeby troszeczkę tą naszą ziemię zwilżyć. Ja robię to przy pomocy mojego zakraplacza, mojej pipety, natomiast jeżeli nie macie takiej pipety, może być to oczywiście zwykła konewka. Ziemię już zwilżyliśmy, to teraz nadszedł czas na wysianie tych naszych nasionek. Tak jak mówiłam, każda roślinka jest inna i każda roślinka będzie miała inne nasionka. Jedne nasionka będą większe, drugie będą mniejsze. Moje nasionka naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo malutkie, dlatego nie wysypuję ich za dużo. Myślę, że to i tak uch, będzie bardzo dużo. Dlatego te nasionka, jak już sobie przesypałam na dłoń, spróbuję wysypać na ziemię.
Ja te nasionka z mojej dłoni już przesypałam do naszej szklarenki. Może się okazać, że tych nasionek było za dużo i będzie bardzo dużo tych roślinek, ale zobaczymy, ile nam tych nasionek wykiełkuje. Teraz spróbuję przy pomocy łyżki troszeczkę je uklepać w tej ziemi. Robię to oczywiście bardzo delikatnie. Powtórzę to po raz kolejny, że każda roślinka jest inna, e, dlatego upewnijcie się, czy na przykład te nasionka, które macie, e, nie będą wymagały na przykład ponownego przysypania ziemią. Wysialiśmy już nasze nasionka. E, no to co? Zamykamy tą naszą szklarnię. E, bierzemy drugą część naszej butelki i przykrywamy. Staram się troszeczkę dopasować, jak to tutaj było. O, chyba już. Jeżeli chcecie, możecie spróbować przykleić taśmę klejącą tutaj w miejscu tego połączenia. Ja chyba tak zrobię. Oderwałam sobie troszeczkę taśmy. No i mamy naszą domową szklarnię. Słuchajcie, ja tą moją szklarnię przestawię później na parapet, tam gdzie świeci słoneczko. Będzie ciepło i wilgotno, dlatego mam nadzieję, że moje roślinki będą tutaj dobrze kiełkować i będą dobrze rosły. Koniecznie dajcie nam znać, jak wyglądają te Wasze domowe szklarenki. Opiekujcie się tymi nasionkami, obserwujcie, czy tam przypadkiem już coś nie kiełkuje, czy jakaś roślinka nam nie wyrasta. Będziemy, myślę, na bieżąco Was informować, jak tam nasza leolabowa domowa szklarenka. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko i pięknie i nam te nasionka zaczną kiełkować. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście razem z nami, że chcecie uczestniczyć w tym naszym wiosennym projekcie. Pamiętajcie, że nauka może być naprawdę fajną zabawą, dlatego bawcie się, eksperymentujcie i wracajcie do nas często.
Kochani, jeszcze takie małe ogłoszenie, ponieważ część z Was wie, że LeoLab przygotowuje również zestawy do samodzielnego eksperymentowania. Również z okazji tego, że już niedługo rozpocznie się wiosna, przygotowaliśmy zestaw, w którym będziemy mogli zrobić sobie taką laboratoryjną małą szklarnię. Jeżeli chce, chcielibyście zrobić taką profesjonalną, laboratoryjną szklarenkę, koniecznie skontaktujcie się z nami, zajrzyjcie na nasz fanpage na Facebooku. Tam będą wszystkie informacje dotyczące właśnie tych zestawów do samodzielnego eksperymentowania.